Hej, dzień dobry, witajcie na drugim odcinku z paczką I Love BigCash. Dziś numery parzyste od numeru 2, tutaj mam do 24. Z całej paczki wybrane wszystkie parzyste. Kto nie oglądał pierwszej części z liczbami, z numerami nieparzystymi, to zapraszam. No i dziś 12 zdrapek. Zobaczymy, jak to tam wyjdzie z całej paczki oraz zrobię podsumowanie, ile odzyskałam na 250 zł wkładu. Zaczynam od numeru drugiego. Dobrze, wygrywa 19, 13, 23, 53 i 51. A ja mam 58, 27, 41, 21, 37, 54. No to bliziutko. 16, 29, tu jeszcze było 28, 46, czyli nic. 33, 17 i 49 nie ma. 15 nie ma, 14 też nie, 38 i 56, czyli numer 2 jest tak. Kontrolne są tutaj różne, PD, więc przegrała. I kolejna sztuka, numer 4, a wygrywa 39, 33, 27, 36 i 38. No dużo trzydziestek. W sumie to same trzydziestki, 1, 27. A ja mam 32, którego nie ma, 45, 25, 26, 23, 21, 56. No w sumie nie trzeba się skupiać, nie? 35, no tu akurat nie ma. 13, 24, 57, 41, 47, 16, 22, 55 i 28. Y i A, czyli kontrolne różne. Więc numer 6 teraz.
Wygrywa 19, 59, 25, 32 i 37. A ja mam 51, 47, 55, 31 i 43. Dalej 29, 53, nie ma, 28, 35, nie ma, 44, 46, 21, no nie ma tych liczb. No co się dzieje? 33 nie ma, 14 też nie ma i 42. No i szóstka też przegrana. PU. No to kolejna, numer 8. <clears throat> A wygrywa 39, 51, 17, 35 i 24. A u mnie 33, 25, 52, 36 i 54, 18, 26, 16, 41 i 49, 46 nie ma, 45, 43, 38, 12 i rządek ostatni 22, 58 i 34. No też nie ma. Gdzie oni poukrywali te wygrywające? Dobra, ósemka przegrana, no to numer 10. I tu wygrywa 49, 18, 48, 36 i 28. A ja mam 44, 16, tutaj też nie, 59, no nie mam, 43, 32, no ale sobie wybrałam paczkę, kurczę, tylko będą tamte, co wpadły w pierwszym odcinku. 58, no nie ma, 51, no nie ma 50, 21, 57 i 45, więc nic. 46 nie ma. 17, 38, no i też nie ma. O, jest napis cash. Nareszcie coś wpadło. Cała dycha. Dobra, kontrolna P. Jeszcze jedna jest. I to się zgadza.
Dobra, pierwsza wygrana tutaj w liczbach parzystych, w numerach zdrapek parzystych, no to numer 12. I wygrywają 38, 34, 15, 41 i 19. U mnie 26, 24, 42, 31 i 17. 28, 18, 32, może tak podrapę, 39, 43, 21, 36, 51, 47, 54, 33, 23, 27 i 12. Nie ma nic. Dobra. I kolejna tutaj zdrapka numer 14. Zdrapek coraz mniej, a wygranych nie ma. 56, 48, 25, 49 i 29. Takie tutaj liczby. A ja mam 31, 59, no nie ma. 19 też z dziewiątką, ale to nie to. 45, 46, 38, 14, 16, 34, 36, 22, 11, 42, 47 i 52, 21, 33, 57, 39 i 15. I wychodzi, że tutaj też jest przegrana dokładnie. Nie ma nic. <clears throat> Numer 16. I wygrywające to 41, 56, 23, 28 i 43. A ja mam 26, 58, 31, 11 oraz 13. 46 nie ma, dwunastki nie ma, 33, 53 i 55. Nie ma, 52 nie ma, 14, 18, no takich niskich też nie. 51, 47, 25, 37 i 48.
Oj, nie podoba mi się to. Zostały co? 3 zdrapki. Numer 18. A tu wygrywa 33, 56, 28, 46 i 21. Chyba że ja przegapiłam te wygrane. A mam 25, 22, 34, 13 i 26, czyli tutaj nic. 45 tuż obok, 24, 59, 42, 23, 51, 49, 44, 12 i 19, 36. Nie ma, 47, 38, 17 i 11. Czy wy to widzicie? S i D. No na pewno. A, przepraszam, myślałam, że dwie, a tu trzy zdrapki się zostały, teraz trzy. No to numer 20. Tamta była 18, tak? Tak, numer 18 tam był. 32, 57, 36, 29 i 14. A ja mam 17, 27, 11, 54, 21, 28, 47, 44, 45, 23, 18, 55 nie ma, 19 nie ma, 32 jest coś, 42, 43, 49, 33, 46 i 31. A tu 20 zł. S i S. Dobra. Kolejna numer 22. 48, 43, 19, 23 i 36. Takie liczby. A ja mam 53, 52, 45, 22 i 56, 15, 32, 51, 18, 57, 26, 21, 47, 46 i 28, 39. Chyba kupiłam najgorszą paczkę z możliwych. I 14 na koniec. No nie ma. S.
I co jeszcze? I U. Nie ma nic. Ostatnia zdrapka numer 24. I wygrywa 55, 15, 25, 45 i 49. Ja mam 24, 15 jest wygrana, 42, 43 i 34, 22, 52, to nie ma, 16, 49 jest druga wygrana, 47, 14, 32, 49, trzecia wpadła, 28, 13, 37, 35, 48, 21 i 41. Pod 15 jest 10, pod 49 10 i tutaj 10, 30 zł. No, niefajną tą paczkę sobie chyba wzięłam, ponieważ dzisiaj na tym drugim odcinku w parzystych, to zobaczcie, 3 parzyste, 3 nieparzyste, to już tak mogę powiedzieć, 6 zdrapek wygrało. Dziś mam tutaj 30, 20 i dyszka, więc 60 zł wpadło. I gdzie położyłam tamte? Tutaj mam. I 3 zdrapki wpadły w poprzednim odcinku i też największa to była 30 zł. Tutaj dyszka i tu dyszka, więc jest 50 zł. Na wydane 250 ja mam 110. Także no słabiutka paczka. No ale no nic na to nie poradzimy, tak? No, nikt nie siedzi w paczce, żeby zobaczyć, którą tam wybrać. Taka akurat była chyba ostatnia nawet w punkcie, więc pani mi podała, bo taką poprosiłam. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie, za wszystkie komentarze, subskrypcje i zapraszam Was na kolejne odcinki. Pa!